Na początek odcinka organizuję rozdanie na zaproszenie do znajomych z konta mikalo26, więc na początek zostawcie łapkę w górę pod tym odcinkiem. Po drugie, napiszcie swój nick w komentarzach, a po trzecie zasubskrybuj ten kanał. Musi być szary przycisk subskrybuj, to jest bardzo ważne, sprawdzane, więc nie czerwony, tylko szary. A my możemy zaczynać, ponieważ w dzisiejszym odcinku, jak widzicie po tytule odcinka, wejdę na moje najstarsze, no prawie najstarsze, takie stare konto w blockstarplanet, który jest bardzo, bardzo nieużywany przeze mnie przecież naprawdę lata, więc zobaczymy, jak to będzie. Ciekawe, kto jeszcze pamięta te konto, bo starzy widzowie powinni je pamiętać. A my możemy zaczynać. I nie, to nie jest konto z banki, spokojnie, za chwilę wpiszę tutaj login, hasło, a nawet to teraz, więc uwaga, nick to jest Mikalówka. Czy ktoś pamięta serię Mikalówka przejmuje MSP? Jak ktoś pamięta, no to piszcie w komentarzach, ponieważ była kiedyś taka seria, gdzie właśnie Mikalówka, czyli damskie tak naprawdę konto konta mikalo26, bo kiedyś po prostu stworzyłem konto damskie, nazywało się ono Mikalówka, że niby dziewczyna i tak dalej, i po prostu miałem konto damskie, tak? I to w sumie tyle. Dobra, więc jesteśmy, więc to będzie ciekawe. Dobra, nowa kolekcja, nie chcę, nie chcę i dobra, jestem mega ciekawy, czy ktokolwiek mnie rozpozna z tego konta, no bo ponieważ no, te konto, dawno o nim nie rozmawiałem, o tym koncie, bardzo dawno. W sumie nawet nie pamiętam. Zobaczmy sobie, w ogóle nie wiem, czemu to jest nie jednorożec, ale to jest pewnie błąd z mojego prywatnego konta, bo tu żadnego jednorożca tutaj nie widzimy, co nie? Więc tak, pierwszy skin ma aż 2 lata temu i to był ten, dziewczyna, ja cię kręcę. Oj, dawno, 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 naprawdę bardzo mało komentarzy. Tutaj też były skiny od widzów i to takie mega stare skiny, naprawdę, 2 lata temu to jest naprawdę, no, duży czas. To na przykład Makapaka, ojej, <laughs> Makapaka, Boże, żeby mieć skina Makapaka. Mikalówka powraca, 2 lata, aha, dobra, to fajny powrót. A kolejny odwidzki, jakiś kotek, tutaj na Halloween coś tam chciałem, chyba to było w 2018 Halloween. I tu mamy też jakiś taki skinek z słonecznikiem, więc to też ciekawe. No i komentarz. Wow, ktoś napisał <laughs> 37 sekund temu. Czy to nie jest ktoś z Nexusa? Bo nie wiem, ej, dziwne, co? Nie wiem, nie wiem, dobra, nikogo tu nie ma. Jakaś Wersow. Zobaczmy, co jest w poczcie, kto ostatnio pisał. 23 minuty, bo wchodziłem na te konto 23 minuty temu zobaczyć, czy działa mi hasło. No i tak, 2 dni temu, 4, 7, 9, 10, 11, naprawdę mało kto tu pisał. Nawet była przerwa 1, 2, 3, 4, no 6 dni, no naprawdę dużo to jest. Czemu zapomnieć o tym koncie? No dużo osób naprawdę, naprawdę bardzo malutko, mała aktywność. Zakręcimy, w ogóle mam tu 51 level, więc no całkiem ok, mało diamentów, mało kasy. Zakręcimy sobie kołem fortuny, pierwszy raz w tym koncie, bo te konto chyba nawet nie widziało na oczy koła fortuny, no w końcu widzi i 5 bielcików na start, więc no nie sobie nie kupisz za to mikalówka, no ale trudno, <laughs> trudno, trudno się mówi. Zobaczmy sobie może tutaj nagrody, zobaczmy, ile tu mamy.
1544 Blockstars i 198 uśmiechów, no okej, oddam na przykład tutaj Esile. Wow, co? Czemu? Ej, czemu? Okej, nie wiem, czemu wbiłem, dobra, teraz sobie odbieramy i uwaga, uwaga, wbijamy 52 poziom. 53, ej, dobra, tego się nie spodziewałem, czemu aż taki wielki, dobra, dwa levele przeskok. Troszkę monet zarobionych, też bardzo fajniusio. No i spoczko, spoczko. Tutaj, wow, ale to są naprawdę fajniusie te budowle. Dobra, zobaczmy sobie tutaj, jakie mamy zwierzaki. Ojoj, zwierzaki, tylko, tak, cutie, cutie, 2 lata temu oczywiście, bardzo mało pogłaszczeń. Oraz zwierzak słodziak, który chyba ma pewnie ich więcej. <laughs> Dobra, jednak jeden tylko. Ten w sumie jest ładniejszy od tamtego i ma tylko pierwszy level, więc trzeba mu wbić ten level w dzisiejszym odcinku. Więc mam nadzieję, że niedługo będzie chciał coś, nie wiem, zjeść albo cokolwiek. Więc zobaczmy sobie na przykład stworzonko. Coś tam było ciekawego w tych kryształach. No i dobra, no troszeczkę tych kryształów jest, ale nie za dużo. Ale możemy sobie je odebrać tak naprawdę, więc odbieramy otwieranko kryształu, bo w sumie nie ma ich jakoś tak bardzo dużo, żeby je po prostu tutaj kolekcjonować, skoro na tym koncie grać nie będę. Aha, tu słońce, no VIPa nie ma, więc sobie go nie odbiorę, ale tak w sumie nie ma go jakoś specjalnie dużo. Lawa odbieramy. Tutaj troszeczkę zakopanko było. Zobaczmy sobie też punkty za na przykład bitwy, czy za kopanie. Aha, to jest koszmar. Zobaczymy sobie czeluść jeszcze i tu piekiełko oczywiście. Dobra, pięknie. I co mamy za stworzenie? Albo zobaczmy tutaj po prostu. No, jeżeli chodzi o materiał, to naprawdę, no bieda. Bieda. Kompletu chyba kopanie nie grałem za bardzo, tylko może jakieś kilka razy. No jakie to jest głupie, ej, mój piesek chce iść do świata VIP, kiedy ja VIPa nie mam. Ej, no to jest naprawdę żałosne. Powinno zaliczyć to tak, że po prostu wejdę do portalu, ale nie wejdę do świata. Ej, no to jest żałosne z bsp strony, no co to ma być w ogóle? Jezu, i patrz, no czemu on chce do świata VIP? O w ogóle, ej, w ogóle ty konto nie widziało na oczy Cezara Centauri, a ten Cezar to jest od roku ponad, więc ja nie wierzę, ale... O, no powinno ci zaliczyć, no, powinno, no chcesz iść do świata, no to idź, no idź sobie, no droga wolna, ja nie mogę, ja nie mam VIPa, ty zostałeś kupiony, bo miałem VIPa, więc, ej, czy ona mnie zna? Nie, ona chyba robi fotkę. Siemanko, zobaczymy, czy ktoś po prostu rozpozna, że to jest Mikalówka, stare konto Mikalo. Dobra, zobaczmy sobie, co jeszcze możemy sprawdzić. Wydarzenie nie. O, high score chciałem sprawdzić. 26 tysięczne miejsce, no to tak nie powala. Zobaczmy, ile lajków zdobyłem, jakkolwiek. No, też Lipton. Ile górnictwa punktów. Aha, grałem chyba tylko jedno kopanie na tym koncie, bo zdobyłem tylko 6000 punktów. No więc słabiutko, bardzo słabiutko. Jeżeli chodzi o bitwy, no to tak, no kilka rundek zagrałem pewnie i nic. Jeżeli chodzi o fotografię, Zero fotek? Nie wiem żadnej fotki. Nie wiem, czy wtedy może fotek nie było na BSP. Dobra, zrobiłem pierwszą fotkę. Pierwszą fotkę, niech będzie to tata Ziggy, bo to jest coś wow, więc będzie na pamiątkę. Niech będzie, o, tak bardzo kocham okładkę. Ta, w ogóle mamy środę, a jutro będzie wydarzonko i zobaczymy, czy coś się stanie. 19 sierpnia, tak sobie nazwijmy na pamiątkę, żeby było. Dobra, ciach, pięknie, gotowe, gotowe. Zobaczmy sobie na przykład, a czy jakieś parkoury? Nie, nic, tylko skiny. Tylko skiny i to tyle z tego konta, nie ma już nic takiego ciekawego. Nikt mnie nie rozpoznał niestety, to jest smutne, ponieważ myślałem, że ktoś mnie rozpozna. Zobaczmy sobie, jakie mam klocki, chociaż no tutaj wiadomo, że klocków za dużo nie ma. A to czemu tego pakietu nie odebrałem? Chyba go jeszcze wtedy na BSP nie było. O Jezu, ile tu klocków nowych było. O, mam taśmociąg. No i tak, no ja ci nie ładuję, ale no dużo tych klocków nie ma, co nie? Tak średnio, dobra, nic tu nie ma ciekawego. Może dodatki do światów? Nic, prawie że nic, nic, żadnego dodatku do światów, no bo w sumie parkurów nie robiłem. A przedmioty dolne, no to no też nie mam za dużo, mam podstawowe tylko kupiłem sobie rolki. Nawet nie mam tych rolek, jaki noob ze mnie, ja cię kręcę. Ale to jest koszmarny widok, ja cię kręcę. Nie skomentuję naprawdę siebie i swojego noobstwa na tym koncie. I nie wiem, co mogę robić z tym kontem. W ogóle tak, ja mam tutaj ponad 1952 przyjaciół, a tylko 25 jest online. To jest naprawdę tak słabo, bo to oznacza, że po prostu mam dużo nieaktywnych kont. Na przykład weźmy sobie na te konto, no to ostatni skin był rok temu, więc te konto jest nieaktywne. Jeżeli wejdziemy sobie na te konto na przykład, to te konto, no miesiąc temu, to też nie jest jakiś wielki wyczyn. Albo chodźmy tutaj, no 2 lata temu, więc tak naprawdę no słabo trochę z tym kontem, że mam tyle znajomych, a <laughs> tylko mała część z nich tak naprawdę gra. Zobaczmy sobie z parkurami, co jest ciekawego w topce. To jest ciekawe od Kola, przejdźmy sobie ten, albo nie, <laughs> jednak nie chcę. What? Droperek? Możemy sobie zobaczyć droperek, tak czemu by nie, w sumie dawno droperków nie przechodziłem. Ale nie pamiętam, czy czasami tego dropera już nie przechodziłem, ale chociaż chyba przechodziłem ten dropper, ale mogę sobie... Kurczę, dobra, spróbujmy kilka razy. O, mogę pogłaskać, o kawałek złomu zdobędę chociaż na tym koncie. Dobra, spróbujmy jeszcze raz to przejść. Dobra, spokojnie, Mikuś, spokojnie. Nic groźnego, ten parkour naprawdę nie jest aż taki zły. O, ja ten parkour chyba kiedyś przechodziłem. A, dobra, bo tu jest żółty kluczyk. Coś kojarzę ten parkour. Ja go nie potrafiłem przejść nigdy, bo jest troszeczkę dziwny moim zdaniem, no ale dobra, zobaczmy, jak nam pójdzie.
Uuu, dobra, pięknie, udało się. Tu chyba nic nie ma, żadnych kluczy. O, nie, teraz mamy dripka. Dripka daj, dripka, dripka, dripka daj. Okej, pięknie. Całkiem mi idzie jeszcze. O, i tu właśnie, nie wiem, czy są te klucze, no. To jest właśnie problem, że nie wiem, czy są te klucze. Dobra, chyba nie ma nic tu po mnie na tym odcinku, nie ma co przedłużać tego odcinka, bo szczerze nie ma tu nic już do zrobienia na tym koncie. Pokazałem, co miałem pokazać. Słodziak nadal chce iść do świata VIP, mimo że tego VIPa nie mam, więc trudno. No jego problem, no ja chciałem coś zrobić, no ale nie, to nie. Więc dziękuję wam za oglądanko tego materiału. Może sobie klikniemy Cezara Centauri, bo czemu by nie. I właśnie, chyba jak kliknę tego Cezara, to mi się powinno coś odblokować, jakiś prezent, z czego co pamiętam, ale nie jestem pewien, zobaczymy. Tak, tak, no, ja pamiętam, dokładnie tak. I tu drugi prezent z tymi fliperkami. Jak ktoś nie wie, za co są te fliperki, ten przedmiot dolny, to jest właśnie za to, że jak grasz po prostu pierwszy raz na aplikacji blockstarplanet do pobrania po prostu, to wtedy takie coś darmowego dostaniecie od Cezara Centauri. Więc dziękuję i do kolejnych odcinków, więc siemanko!